Dzień dobry, ja nazywam się Jędrzej Stachura i w dzisiejszym spięciu o atomie. Państwa europejskie różnie podchodzą do niego. Niemcy zamykają ostatnie elektrownie jądrowe, Finlandia uruchamia największy reaktor w Europie, a Polska jest na początku swojej drogi do atomu. W ostatnim czasie, właściwie w ostatnich dwóch tygodniach, mamy coraz więcej informacji na temat budowy pierwszej elektrowni jądrowej w Polsce i nie tylko. Zapraszamy na spięcie. Zapraszamy na dzisiejsze spięcie wspólnie z Jackiem Perzyńskim, redaktorem biznes alert kropka p l. Witaj, Jacku.
Witaj, Jędrzej, dzień dobry Państwu.
Dobrze się słyszymy, to mnie cieszy. Więc tak, zacznę. Musimy pamiętać, że polski system elektroenergetyczny ma swoje wady. Nasze elektrownie są troszeczkę stare, tak troszeczkę nadgryzione ząbkiem czasu, zębem czasu, bo średnio mają te bloki po pięćdziesiąt lat. Ponadto dochodzą uprawnienia do emisji C O dwa w ramach polityki Unii Europejskiej, które są coraz droższe, a właściwie wahają się, czyli raz są droższe, raz są tańsze. W tym roku rekordowa cena, bo przekroczyła sto euro, więc z tym bywa różnie. Tak czy inaczej Polska nie siedzi bezczynnie, robi kroki ku temu, by było lepiej, a z pomocą ma przyjść atom. I to w technologii od zagranicznych partnerów. Polska chce mieć nie jedną, dwie, ale nawet trzy elektrownie jądrowe, bo o tym słyszymy ostatnio, pan minister Sasin mówił. I właśnie w ubiegłym tygodniu otrzymaliśmy porządny zastrzyk kolejnych wieści ze świata polskiej energetyki jądrowej. I co to były za wieści, Jacku?
Przede wszystkim należy zacząć od tego, że ostatni tydzień był naprawdę atomowy w świecie polskiej energetyki. Premier Mateusz Morawiecki odwiedził Waszyngton, gdzie spotkał się z wiceprezydent Kamalą Harris, aby rozmawiać o finansowaniu pierwszej elektrowni atomowej w Polsce. Ważne jest, że amerykański Westinghouse zadeklarował wsparcie rzędu stu miliardów dolarów na cały program polskiej, energe- polskiej energetyki jądrowej. Według planów budowa pierwszego takiego obiektu ma rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Natomiast pierwszy z trzech reaktorów w jej obrębie ma zostać oddany do użytku w tysiące trzydziestym trzecim roku w oparciu o reaktor A P tysiąc. Jeszcze tutaj należy dodać, że trzynastego kwietnia Polska Grupa Energetyczna wraz z firmą Zepak utworzyły spółkę P G, P G E P A K. Jest to spółka typu joint, joint venture, każdy posiada po pięćdziesiąt procent akcji i ta spółka zajmie się rozmowami z koreańskim koncernem energetycznym K H N P na temat budowy od dwóch do czterech reaktorów A P R tysiąc czterysta w Pątnowie, który jest dzielnicą Konina. Tutaj też trzeba zaznaczyć, że szacuje się, że pierwszy prąd z tej elektrowni popłynie w dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Czyli Polska wraz z Westinghouse'em wybuduje pierwszą rządową, pierwszą rządową elektrownię atomową. W Pątnowie powstanie elektrownia o charakterze prywatnym, natomiast polski rząd planuje również budowę trzeciej, trzeciej wielkoskalowej elektrowni atomowej. Jednak lokalizacja tego obiektu nie została jeszcze określona. Najprawdopodobniej zostanie to określone jesienią. Spodziewa, spodziewamy się, że lokalizacja drugiej rządowej elektrowni będzie znajdować się w Bełchatowie i byłoby to dobrym rozwiązaniem, gdyż ta elektrownia jest największym emitentem C O dwa i największym, największą taką elektrownią węglową w Europie.
Duży atom, o którym powiedziałeś, to jednak nie wszystko. Są jeszcze spółki państwowe, które chcą iść w ten mały atom, czyli małe reaktory modułowe. I co się pojawiło w ostatnim tygodniu? Jakie nowości? Bo wiemy, że Orlen i K G H M chcą to robić.
Um, tak, Orlen i K G H M zamierzają inwestować w S M R. Um, Przede wszystkim zacznijmy od zalet tej technologii. Tutaj chciałbym najpierw zaznaczyć, że jest to technologia zdecydowanie tańsza niż budowa wielkoskalowych elektrowni atomowych. Szacuje się, że koszt budowy takiego ogromnego obiektu może, może wynieść nawet sto miliardów złotych. Natomiast budowa pojedynczego reaktora S M R wynosi około dwudziestu milionów złotych, także różnica w kosztach jest znaczna. Ponadto S M R-y mogą być budowane w oko-, w okolicach odbiorców, co znacznie obniża koszty, koszty przesyłu. Ponadto S M R-y, S M R-y mogą być, budow- być budowane znacznie krócej niż w przypadku takiej elektrowni na Pomorzu. Tak jak wcześniej wspominałeś, K G H M i Orlen również będą inwestować w sektor atomowy. W ostatnim tygodniu miedziowy gigant, czyli K G H M, złożył w Ministerstwie Klimatu i Środowiska wniosek o wydanie decyzji zasadniczej dla projektu budowy S M R-ów. To oznacza, że firma, firma ta również angażuje się w rozwój energetyki jądrowej w Polsce. W zeszłym roku podpisała z amerykańskim przedsiębiorstwem NuScale Power i L L C umowę o pracę, o prace wstępne stanowiący pierwszy krok w procesie wdrożenia technologii S M R w ramach działalności biznesowej. Tutaj chciałbym jeszcze dodać, że wczoraj Orlen przedstawił swoje plany atomowe, które zakładają wykorzystanie S M R-ów do własnych celów przemysłowych, ciepłowniczych i przede wszystkim energetycznych.
Orlen pokazał na mapie, jak to ma wyglądać. Być może nasz wspaniały magik Mikołaj wklei Państwu planszę, na której widać właśnie te trzy, trójpodział, który Orlen wymyślił.
Tak, ja jeszcze dodam, że na przełomie dwa tysiące dwudziestego ósmego roku i dwa tysiące dwudziestego dziewiątego powstanie pierwszy reaktor S M R.
Jacku, powiedziałeś o czasie, o finansach, o elastyczności, o tych zaletach małego atomu. Ja jeszcze tak bym dodał w kwestii bezpieczeństwa, bo specjaliści od bezpieczeństwa mówią, że energetyka rozproszona, czyli małe reaktory rozsiane po całej Polsce, to też jest kwestia, która pozwala na większe bezpieczeństwo, bo mamy jedną dużą elektrownię, to jest ona narażona na jakieś ataki, być może atak rakietowy, czy też wojnę mamy za granicą, więc te kwestie też są ważne, więc te rozproszone reaktory mogą być bezpieczniejsze, ale to tyle o specjalistach od bezpieczeństwa. Chciałbym powiedzieć tutaj nawiązując do małych reaktorów Orlenu, bo mamy taką nazwę Orlen Synthos Green Energy i tutaj człon Synthos to jest Synthos, czyli firma chemiczna, koncern, którego działalność polega na produkcji oraz dostarczaniu rozwiązań na potrzeby różnych gałęzi przemysłu.
W ramach tej współpracy Orlenu Synthos, w ramach tej, tej spółki ma powstać do trzydziestego ósmego roku ma powstać siedemdziesiąt dziewięć małych reaktorów jądrowych. I jakby pozwoliłbym sobie na podsumowanie tej pigułki wiedzy, którą zebraliśmy tutaj dzięki Tobie też, Jacku, tej pigułki, którą przekazali nam oficjele i rząd w ostatnim tygodniu. Czyli tak, na talerzu Polska ma elektrownię w lokalizacji Lubiatowo-Kopalino, czyli to jest projekt rządowy we współpracy z Amerykanami, tak jest.
To już ustalone.
Drugi projekt, który się pojawił, to jest elektrownia w Koninie. To jest współpraca P G E, ZEPAK i K H N P z Korei. W tym tygodniu dowiedzieliśmy się, że decyzja o lokalizacji drugiej rządowej elektrowni jądrowej, czyli w praktyce trzeciej, czyli mogą być trzy elektrownie do dwa tysiące czterdziestego roku. I ta decyzja o lokalizacji tej drugiej rządowej ma być do końca tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I kolejne kroki K G H M-u i Orlenu w tym małym atomie, które przygotowują potrzebne papiery, czekają na decyzję i wskazują lokalizację małych reaktorów. Jacku, dziękuję Ci za dzisiejsze spięcie. Mamy nadzieję, dzięki.
Również dziękuję.
Mamy nadzieję, że, że to spięcie było dla Państwa interesujące. Zapraszamy na kolejne i na naszą stronę internetową, gdzie więcej treści. Zapraszamy.